Z czym kojarzy ci się tęcza? Nam z wyrazistymi smakami, pysznym jedzeniem i nowym challenge'em. Jesteśmy pewni, że ci się spodoba. Przekonajcie się właśnie teraz.
Whoa!
Co za wielki burger! Musi być naprawdę smaczny. Mój może nie jest tak duży, ale wygląda pysznie. Ale oczywiście nie miałabym nic przeciwko zamianie porcji. Ty lubisz czarno-białe jedzenie, a nie kolorowe, więc jedz swojego burgera. To niesprawiedliwe. Twoja porcja jest o wiele większa niż moja. Zmierzmy burgery centymetrem. No i proszę. Tak jak mówiłam, twój burger jest 2 razy większy od mojego. Podziel się. Nie ma mowy, nie mam zamiaru. Suzy, patrz! Tam jest ptak. Gdzie? Nic nie widzę. I nie zobaczysz. Oszukałam cię, żeby dostać twojego ogromnego burgera. Pyszności. Gdzie się podziało moje jedzenie? Mary, stój! To wbrew zasadom. Mam gdzieś zasady, jeśli chodzi o jedzenie. Co robić? Wiem. Oddaj mi swojego burgera. Nie. Kurczę. Tęczowa pizza wygląda pięknie. Z wyjątkiem papryczek chili, które mnie przerażają. Dlaczego jest ich tak dużo? A w moich lodach nie ma nic podejrzanego. Spójrz, ile tu smaków. Każdy z nich jest niesamowity. Szkoda, że masz pecha, Kate. Na szczęście ja już teraz mogę cieszyć się jedzeniem. Zrobię sobie rożek z kilkoma smakami lodów naraz. Jestem pewna, że dobrze do siebie pasują. O tak, miałam rację. Bardzo orzeźwiające. Co się z tobą dzieje? Jesteś cała niebieska. Nie mogę się ruszyć. O nie! Wendy zamarzła, trzeba ją rozgrzać. To chyba wymaga użycia papryczek chili. Gdybyś tylko wiedziała, Wendy, przez co ja przechodzę dla ciebie. Zaraz stanę w płomieniach. Zaczyna się! Nie przestawaj, Kate! Jest mi coraz lepiej. Pomocy, tu jest za gorąco! Och, co za ulga. Dziękuję. Nie ma za co. Przykro mi to mówić, ale przypaliłaś pizzę. Nie szkodzi, i tak mi nie smakowała. O nie! Co się stało z twoimi lodami? Nic takiego. Powiedzmy, że zamieniły się w koktajl mleczny. Trzymaj słomkę. Spróbujemy razem. I co o tym sądzisz? Są naprawdę dobre. Dziękuję.
All right, all right, all right.
To tort udekorowany żelkowymi misiami. Jest taki ładny. Szkoda go nawet kroić. Mogłabym go podziwiać bez końca. Co tylko ciasto. Lepiej spójrz tutaj, mam czekoladowe pączki. Nie mogę się doczekać, kiedy je spróbuję. O Boże, jakie pyszności! Nigdy nie jadłam tak dobrych pączków. Co za apetyt! Można ci pozazdrościć. Ostrożnie, Mary! Okruszki lecą prosto na mnie. Przepraszam, trochę mnie poniosło. Nie szkodzi. Wiem, co może poprawić mi humor. Mój pyszny tort z żelkami. Nie chcę go zepsuć, ale mimo wszystko ukroję sobie kawałek. Może i mnie poczęstujesz? Sorry, ale już za późno, więc nie. Oddawaj! Tort jest mój. Mam nadzieję, że będzie tak dobry jak pączki. Chcesz ciasta? No to masz wszystko. Co ty sobie wyobrażasz, Suzy? O, żelki! I tak chciałam ich spróbować. A gdzie jest nasze jedzenie? Jest, patrz! Jaki duży, kolorowy arbuz! Ciekawe, jak wygląda w środku. Jestem pewna, że jest bardzo dojrzały. Co to jest? Nie widzisz? Dojrzałe i soczyste truskawki. Ale dlaczego jest ich tak mało? Tak, twoja porcja nie dorównuje mojemu arbuzowi. Ale jak mam go spróbować? Oj, mogłam nie rozbijać arbuza głową. Ale się otworzył. Spójrz, w środku są cukierki. Jak dużo słodyczy. Nie spodziewałam się tego. Pyszności. To jest nawet lepsze od arbuza. Szczęściara ze mnie. Chciałabym je spróbować, ale będę musiała jeść truskawki. A gdyby tak połączyć te dwie rzeczy, myślę, że smakowałoby dwa razy lepiej. Nie wiem, co ty kombinujesz, Wendy. Zrobiłam tęczowe truskawki, spójrz! To coś niesamowitego. Nie wiedziałam, że w ogóle takie istnieją. Co za niespodzianka. Są o wiele słodsze niż zwykłe truskawki. Bardzo mi smakują. Wyglądają jak truskawkowe cukierki. Wow, jesteś geniuszem! Po prostu skrzyżowałam truskawki z cukierkami. Nic wielkiego. Ale i tak dziękuję.
Yummy.
Czarno-biała Nutella jest niezwykła. Chcę jej spróbować. Tęczowa Nutella wygląda o wiele ciekawiej. Moja na pewno smakuje lepiej. Już niedługo się o tym przekonamy. Nie traćmy czasu, próbuję. Pokrywka zdjęta, już jej nie potrzebuję. Zdejmę folię ochronną, wezmę nóż i położę krem na toście.
Ojej, jest w paski! Jakie to zabawne! Miałaś rację, w twojej Nutelli też jest coś ciekawego. Zobacz, jak doskonale się rozsmarowuje. Próbuję. Super! Świetnie komponuje się z tostami. Jestem gotowa jeść to na śniadanie każdego ranka. Mam nadzieję, że mój krem też mnie nie zawiedzie. Otwieraj szybko, musimy się przekonać. Już. Pozostaje tylko rozsmarować ją na grzance. Spójrz, to prawdziwa tęcza! Jak pięknie. Zgadza się. Muszę nałożyć więcej, aby poczuć cały ten niesamowity smak. Dodam jeszcze jeden tost na wierzchu. Tak bardziej mi się podoba. Smacznego, Suzy, jedz już! Nijak nie mogę podzielić tostu na kawałki. Trzymaj mocno, pomogę ci. Wow, patrz, to tęcza! Suzy, przepraszam. Chciałam dodać trochę zabawy do naszego challenge'u. To było śmieszne. Nie sądzę. Nie trzeba było puszczać mojej połowy tostu. Nasze porcje pod kloszami to coś nowego. Co to jest? Różnokolorowe oczy? Co to ma znaczyć? Wydaje mi się, że są zrobione z żelków. Pewnie masz rację, Kate. Na to wygląda. Nie spiesz się z jedzeniem. Może najpierw zagramy? Świetny pomysł. Wezmę mój kij i możemy zaczynać.
All right, all right.
Rzucaj, jestem gotowa. Uwaga, mam mocne uderzenie. Mogłaś mnie od razu ostrzec. Ledwo zdążyłam się schylić. Aj, moja głowa! Co to było? Bella oberwała. Udawajmy, że nie mamy z tym nic wspólnego. Chyba nie będziemy już więcej grać, lepiej spróbuję. Całkiem niezłe. Żelki są bardzo delikatne i słodkie. Spróbuję oko w innym smaku. Świetnie! Aż mi ślinka cieknie. Żeby cię nie denerwować, postaram się szybko wszystko zjeść. To mnie przeraża. Daj spokój, ja się tylko wygłupiam. Lepiej sprawdź, co masz pod kloszem. Poradzę sobie bez twojej pomocy. Tęczowa kukurydza to też coś niezwykłego. Coś mi mówi, że nie jest zbyt smaczna. Ale wiem, jak to naprawić. Trzeba zrobić z niej popcorn. Co to za skomplikowana konstrukcja? Nie wiem, co robisz. Przygotuj się, Wendy, będzie eksplozja! Udało się! Spójrz tylko na ten kolorowy popcorn. Mój plan zadziałał. Wow, to był świetny pomysł. Cały wysiłek nie poszedł na marne, wyszło bardzo smacznie. Poczęstuj mnie, Kate. Czego chcesz, Wendy? No proszę. Niech ci będzie, proszę bardzo. Dzięki. Jaki słodki popcorn. Super. A mogę dostać jeszcze trochę? Dobra, korzystaj z mojej dobroci.
Jak myślisz, czy kolor jedzenia wpływa na jego smak? Napisz o tym w komentarzu, a tymczasem nasz challenge dobiegł końca. Na razie!